Cześć moi mili, witam Was w kolejnym vlogu, witam Was na moim kanale Jagnatown i zaczynamy nowego vloga. E, dzisiejszy vlog będzie poświęcony moim urodzinom, ponieważ wyprawiam dzisiaj urodziny w pracy. E, tak się ubrałam ładniej w marynarkę, żeby nie było, że ciągle tylko jestem tak na sportowo. I y, idę właśnie do pracy, jak wrócę, to pochwalę się, jakie prezenty przygotowały dla mnie dziewczyny. Także do zobaczenia za chwilę. Zatem ja już jestem po pracy, tak jak mówiłam, szczęśliwa, urodziny się udały. Nie było jeszcze tylko dwóch dziewczyn, bo się samoizolują, więc dwa prezenty będę miała dodatkowo jeszcze jutro. E, tymczasem Wam pokażę, co dostałam. Patrzcie. E, dostałam sporo alkoholu, zaraz się na nim skupimy, ale dostałam kartki oczywiście. E, jutro będą jeszcze dwie dodatkowe, ponieważ jak to w Anglii zawsze dziewczyny dają e, kartki. I te kartki tutaj są takie piękne. Prosecco, jak one mnie znają. Wszystkie różowe, kolorowe, jak widzimy, piękne. A teraz Wam przedstawię moje prezenty, słuchajcie. Zatem tak. Likier yy, cytrynowy dostałam od Kim. Super. I z tego co wiem, mam go połączyć z Prosecco. A Prosecco też dostałam, tylko że Prosecco zostawiłam w lodówce w szkole, zapomniałam przynieść, więc może Adek jak będzie wracał po drodze przywiezie dodatkowe Prosecco, to spróbujemy, a jutro z pracy przyniosę tę resztę prezentów po prostu. Bo nawet się nie miałam jak zabrać, bo w ogóle to szłam na nogach. Mam trzydzieści minut jak idę z pracy na nogach i po prostu byłoby mi za ciężko. Dostałam białe winko yy, włoskie, bardzo ładne. Także jak one mnie znają. Sklepy są wszystkie zamknięte, więc wydaje mi się, że super opcją jest kupowanie komuś alkoholu, no bo co innego kupić. Yy, dostałam sangwi- Cabernet Sauvignon. Proszę bardzo. I dostałam jeszcze winko różowe. To jest kalifornijskie, to jest takie lightowe. Ono jest takie pięć i pół procent, ono jest idealne na upały z lodem, więc do wyboru, do koloru dziewczyny pomyślały o tym, żeby mi tych win e, dać po prostu różne, różne te. Dobra, bo troszkę mi ta kamera tutaj chodzi. Ok. Dostałam jeszcze prócz alkoholu też prezenty. I między innymi dostałam perfumki Zary od szefowej. Już się nimi psikałam wcześniej, więc je otwierałam przy dziewczynach. Pachną przepięknie. Taki piękny flakonik. Fajny taki kwiatowy zapach na lato. Mm, no, super są. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Dostałam jeszcze Room Diffuser. Zapach. O, taki, zaraz wam pokażę. Nie wiem, czemu tak jest strasznie jasno. Teraz otworzymy.
Jak to wszystko wygląda? No jak zwykle wiecie, patyczki. Prosta sprawa, ale ładnie wygląda. Wkładamy do patyczków i będzie sobie yy, odświeżacz, tak? Zapach do pokoju. To sobie raz tu rzucę, bo tego nie potrzebuję. I dostałam do tego jeszcze w komplecie, yy, to jest świeczka, jak się nie mylę, bo nawet jeszcze nie, nie otwierałam. Tak, świeczka, o jak ładnie zapakowana. O, śliczna. Bardzo ładny zapach, jaśminowy. Proszę bardzo. Nie wiem, co to z tym światłem dzisiaj. Tak jest. Taka ładna świeczuszka. Więc to będzie fajnie wyglądało. Zaraz sobie może ustawię nawet na kominku. Zaraz to ogarnę. Kosz, kosz. A jeszcze dostałam taki y, spray do pokoju z Avonu. To jest również jaśmin. Y, do pokoju, czy nawet do pościeli. Czasami lubię sobie psiknąć, żeby to tak wyglądało. Więc tak się przedstawiają moje prezenty na tą chwilę. No dobrze, ale to jeszcze nie jest koniec wszystkiego, co dzisiaj mam. Słuchajcie, jeszcze przyszedł mój nowy Glossy Box, więc zobaczymy, co jest w środku, bo ja sama nie wiem. Ja go tak szybko otworzę, tak jak się, jak się da, byle jak, bo ja jestem szybko otwieraczka. Uuu, jaka edycja ładna, zobaczcie. Uuu, podoba mi się. Te pudełka coraz ładniejsze. I w środku, bo nie chce mi się ustawiać kamery, chcę to nagrać w miarę szybko. Taka oto edycja. Tym razem piękna. O, i co tu mamy w środku? Będę Wam po, pojedynczo wyjmować i pokazywać, dobra? A więc mamy E O S. O, chyba Łucja to będzie chciała. Ale zobaczcie, co pisze. Długotrwałe nawilżenie ust. Po polsku nawet można przeczytać. E O S to są mm, jedne z najlepszych e, takich pomadek do ust, takich ochronnych, także super. Bardzo się cieszymy. Steve Laurent, co my tu mamy? Tak się prezentuje. Y, ja chyba wiem, co to jest, ale nie jestem pewna do końca. Tak, to są chyba cienie do oczu, jak się nie mylę. O, tak. Taka paletka cieni. Bardzo fajne kolory, muszę powiedzieć, że to się na pewno przyda. Łucja to może już zużyje. Bardzo ładnie to wygląda. Sobie na razie odłożę. Co tu mamy? Tu mamy maseczkę do twarzy, taką w płacie. Super. I że Mood Maski, tak jak już Wam kiedyś mówiłam, to jest super firma, firma i to jest naprawdę droga sprawa, więc na pewno to będę próbować. I tu widzę, że mi jeszcze dorzucili różowy. To nie jest za bardzo mój kolor, no ale dobra, może być. Także tak się przedstawia pudełko.
W tym miesiącu majowe, tu mam jeszcze, o, raz pokażę, tak to wszystko, to jest super, z tego, z tego jestem bardzo zadowolona. Także dobra, tyle na, na teraz. Teraz po prostu muszę jeszcze jakiś obiad y, wstawić. Ja Wam pokażę pokrótce, co dzisiaj mam na obiad, bo mam fajny obiad. Y, I tyle, i czekam na męża i otworam, otwieramy Prosecco. Zatem dzisiejszy obiad przedstawia się tak, że standardowo moje te peruwiańskie groszki z solą, oliwą i pieprzem idą do pieca na jakieś dwieście stopni, piętnaście minut, ja myślę. One się tak lekko przypieką i ugotują, bo troszkę zalałam je też wodą. Tu mi się już gotuje, muszę troszkę łyżkę obmyć, kolorowy ryż, jak widzicie. To jest tajski kolorowy ryż. On jest przepyszny, bardzo zdrowy. Wrzuciłam, niech mi się tutaj zrobi. No i danie główne, słuchajcie, dzisiaj. Ja już o tym mówiłam na Instagramie. Pamiętajcie, że ja też mam Instagram. Jest to taka potrawka z piersi z kurczaka. I teraz najpierw podsmażyłam sobie por na maśle. Do tego dorzuciłam przyprawionego kurkumą oraz imbirem kurczaka. Podsmażyłam. Wszystko zalałam, słuchajcie, bulionem. Dodałam szparagi i to jest obłędne. Potem jeszcze oczywiście dodałam śmietankę, żeby ten sos się troszkę zagęścił, ale ta potrawka jest obłędna, jest banalnie prosta. Ja ją troszkę zgapiłam z profilu Obiad dla taty, ale jest obłędna, polecam Wam. Więc tak to będę wszystko serwować. Zresztą Wam pokażę, jak będę serwować. Póki co muszę zająć się tym, żeby się ugotował ryż i żeby mi się to fajnie upiekło. Zatem tak wygląda gotowe danie. Jak widzicie, ryż, on jest taki fajny, kolorowy, jak się ugotuje. Polany moją potrawką oraz te groszki, które lubimy. Prosto i smacznie. A po obiadku mały toast pod te moje wcześniejsze urodziny, właśnie likier, yy, tak jak mówiłam, cytrynowy z Prosecco, mąż przywiózł, więc próbujemy, jak to smakuje. Cześć wszystkim, słuchajcie, mamy dzisiaj Bank Holiday. Bank Holiday to jest coś takiego, jak są święta państwowe w Polsce albo religijne, a tutaj wszystko zastąpione jest Bank Holidayem. W związku z tym nikt nie pracuje, tylko ja <laughs> dzisiaj z szefową, ponieważ jeżeli ktoś przychodzi do pracy w Bank Holiday, a nasza szkoła akurat musiała być otwarta, ma podwójną płatność. Ja właśnie wracam do domu, wracam do domu sobie na nogach, ponieważ jak Bank Holiday wszystko jeździ jak w niedzielę, a na moją wioskę, <laughs> czyli na moją część miasta co godzina autobus, więc to jest bez sensu, bo ja tam zajdę w pół godziny. Więc sobie wracam, ale słuchajcie, jest taki ukrop, jest tak gorąco, że się można wściec, naprawdę. Tutaj jak przywali słońce, jak jest dwadzieścia stopni, to naprawdę pot cieknie po tyłku, tak rzecz, prawdziwie rzecz biorąc. O, coś mi tu zagłusza, wszyscy siedzą w ogródkach naokoło. Lockdown jest nadal, tak jak mówiłam, w niedzielę ogłoszę, co z tym lockdownem zrobić. Póki co Póki co ruch jest wzmożony, jeżdżą wszyscy autami, ale mało ludzi chodzi, bo dzisiaj to przeważnie wszyscy będą robić barbecue i będą szaleć w ogródkach. I tu Wam chciałam pokazać, w związku z tym dniem, jak widzicie, są na przykład jakieś um, ozdoby, ponieważ dzisiejszy Bank Holiday jest dlatego, że jest V-Day. V-Day, czyli jest to dzień zwycięstwa nad Niemcami podczas drugiej wojny światowej i ósmego maja jest to takim świętem narodowym. Tak sobie dzisiaj idziemy, to podglądamy troszkę brytyjskie ogródki. Jak widzicie, Brytyjczycy się cieszą, że, wygla, że wygrali wojnę z Niemcami. Zatem flagi w wielu, wielu domach będą wywieszone po drodze. Jak mi się uda, to Wam pokażę. Także dziękuję Wam bardzo za kolejne piętnaście minut razem ze mną. Zapraszam za tydzień na kolejny, na kolejny vlog. Może będzie szybciej. Zobaczę, mam kolejny tydzień wolny, więc może mi się uda coś dla Was nagrać nowego. Może już będzie troszkę fajniej, bo może nas w końcu troszkę odblokują, będziemy mogli gdzieś się ruszyć. Tymczasem do zobaczenia za tydzień i pamiętajcie o łapkach w górę.